Przepowiednie, proroctwa, wizje. Te tematy interesują ludzi od dawna. Ludzie niemal od początków swojego istnienia wpatrywali się w niebo, uważając, że można poznać przyszłość, np. z ułożenia chmur czy zachowania ptaków. Praktycznie wszystkie religie mają swoje własne przepowiednie, których stworzenie przypisuje się paranormalnym siłom, Bogu, bogom, aniołom czy ludziom z mocami przewidywania przyszłości. A może niektóre przepowiednie nie mają swojego źródła w nadprzyrodzonych siłach, a w podróżach w czasie. Temat podróżowania w czasie w dawnych czasach z pewnością nie był znany. I nawet dziś, choć temat jest bardzo popularny w serialach czy filmach, to naukowcy bardzo mało wiedzą o tym, czym są takie podróże i czy w ogóle są możliwe. Ostatnio umieszczona na jednym z forów informacja, a raczej coś w rodzaju listu, zyskała sporą popularność. Z jakiegoś powodu wielu użytkowników traktuje ten wpis bardzo poważnie. Czy jego autor pochodzi z przyszłości? Cześć, pomyślisz, że kłamię, ale jestem z roku 2032. Nie będę próbował niczego udowadniać, wiara we mnie zależy od ciebie. Nie jestem podróżnikiem w czasie, to naprawdę skomplikowane. Proszę nie pytać. Jestem tu tylko dlatego, że tęsknię za rokiem 2000. Nie możesz uwierzyć, jak chore są sprawy w przyszłości. Chcę tylko, żebyś wiedział, że nieważne jak jest źle teraz, to będzie coraz gorzej. Ciesz się czasem spędzonym z przyjaciółmi i rodziną, póki jeszcze możesz, zanim zniszczą was te mikroorganizmy. Ciesz się swobodą i prywatnością w internecie, zanim ci to zabiorą. Ciesz się spokojem, zanim cały świat zacznie się rozdzierać. Tylko gdybyś wiedział, jak źle może się to potoczyć. Przez następne 10 lat będziecie walczyć o głupie rzeczy. Polityka stanie się brzydka, wszyscy zaczną się nienawidzić. Ale zaufaj mi, że zapamiętasz te dni jako dobre wspomnienia. Znienawidzisz ciemnego pomarańczowego i zniedołężniałego staruszka. Zamienisz wszystko w polityczny konkurs mierzenia przyrodzenia. Kiedy wszystko stanie się zbyt poważne, zdasz sobie sprawę, jacy wszyscy byli głupi. Zrozumiesz, że wszystkie twoje problemy były niczym. Wszystko pójdzie w dół tak szybko. Zniszczenie za zniszczeniem.
Żyłem wystarczająco długo, by widzieć okropne rzeczy. Po rozpoczęciu trzeciego konfliktu światowego nikt nie był gotowy. Wszyscy byliśmy słabi. Zostaliśmy złapani nieprzygotowani. Wcześniej cały świat się gotował. Konflikty, kryzys gospodarczy, klęski żywiołowe, zatrzymanie świata. Ale niewielu widziało eskalację tak złej sytuacji. Jednego dnia zajmujesz się swoimi sprawami, prawdopodobnie zaniepokojony cenami benzyny lub innymi nieważnymi rzeczami. Innego dnia patrzysz, jak ludzie odchodzą z powodu działania energii, która będzie wyniszczać ich ciała. Wciąż pamiętam pierwszy dzień konfliktu, obudziłem się rano, nie wiedząc, co się dzieje na świecie. Włączyłem komputer i zobaczyłem, że internet oszalał na punkcie rosyjskiej niespodzianki, która będzie niszczyć wszystko. Wszyscy w internecie o tym mówili, wszystkie media o tym mówiły, wszystkie kanały telewizyjne pokazywały materiał z tej erupcji świetlistej energii. Gdziekolwiek pójdziesz w internecie, możesz zobaczyć tylko mroczne nagranie, działanie tej niespodzianki. Pierwsza z nich była tylko pokazem, nikogo nie zniszczyła, ale potem to już była kwestia czasu, jak każdy mógł się domyślić. Wywołało to ogromny konflikt na cały świat i wszelkie państwa straciły spokój. Posąg Matki Jezusa ożył w kościele. Link do nagrania w opisie.
Posąg Matki Jezusa ożył w kościele. Link do nagrania w opisie.